Witam Was serdecznie i zapraszam do czwartego odcinka z cyklu o dobrym i głębokim oddychaniu. Tym razem zajmiemy się czymś bardzo przyjemnym. Będziemy zajmować się zapachem. Zapachem, czyli tym, co daje nam znać o smakach i barwach świata, ale także tym, co może być bardzo przydatnym narzędziem dla nas, żeby łatwiej wchodzić w stan głębokiego relaksu i rozluźnienia. Co może być kluczowe dla wszystkich, którzy mają problemy z oddychaniem, z astmą, POChP, wszelkiego rodzaju alergiami, bądź po prostu chcą zadbać o siebie i dać sobie trochę więcej spokoju w duchu i więcej oddechu w ciele. Przewlekły stres i związane z nim podniesione napięcie w ciele, jak i w układzie nerwowym może być czynnikiem zwiększającym częstotliwość występowania różnych niekorzystnych objawów przy przeróżnych chorobach układu krążeniowo-oddechowego, ale to było też po prostu być takim nieprzyjemnym czynnikiem w Twoim życiu. Co zrobić, żeby łatwo móc wyjść z tego stanu napięcia i zrobić dla siebie coś dobrego? Możesz w tym celu użyć zapachu. Pozwól sobie poczuć swój oddech. A teraz zbliż zapach do nosa i odpowiedz na takie nietypowe pytanie. Gdzie czujesz ten zapach? Czyli nie jaki to jest zapach, tylko gdzie go czujesz? Czy czujesz go może trochę bardziej w głowie, a może w buzi, a może w gardle? A może czujesz ten zapach jeszcze gdzieś indziej? I jak to w ogóle się dzieje, że możesz czuć zapach gdzieś więcej niż tylko w nosie?
Czy wiesz, że receptory czucia zapachu mamy rozsiane po całym ciele, ale ich duże skupisko jest w nosie? Dlatego czujemy nosem bardzo precyzyjnie i wyraźnie. Ale ponieważ czujemy też zapachy całym ciałem, czyli po prostu substancje chemiczne czujemy całym ciałem, można to wykorzystać. Jeśli Twoje odczucie zapachu coraz bardziej rozlewa się po Twoim ciele i dociera do coraz dalszych zakątków, to znaczy, że się rozluźniasz. Rozluźniasz się i po prostu ten zapach rozchodzi się po Twoim ciele. Jeśli się rozluźniasz, to już robisz sobie dobrze dla układu krążenia, dla układu oddechowego i dla układu nerwowego, który po prostu zaczyna odpoczywać. Faktem jest to, że kiedy jesteśmy w przewlekłym stresie i napięciu, to nasze ciało się obkurcza i wtedy czujemy gorzej. A kiedy się rozluźnia, to zaczynamy czuć więcej, więcej życia, więcej barw, więcej zapachów. Możesz wykorzystać to zjawisko i na przykład mieć swój ulubiony, najbardziej rozluźniający Ciebie zapach zawsze przy sobie. Albo po prostu dać sobie odrobinkę zapachu, na przykład na nadgarstek. I kiedy masz sytuację, która jest dla Ciebie stresująca, albo po prostu potrzebujesz trochę głębiej odetchnąć, najzwyczajniej w świecie na chwilę się podelektować i pozwolić, żeby ten zapach Cię ogarnął. Wtedy wiesz, że się rozluźniasz. Regularnie wykonywane medytacje czy techniki oddechowe nakierowane na spokojne, głębokie oddychanie są wspaniałym wsparciem dla terapii rekomendowanych przez lekarza dla osób z chorobami układu oddechowego, takimi jak astma, alergie czy POChP. Jeśli umiesz sprawnie, miło zredukować u siebie poziom stresu, to po prostu oddycha Ci się lepiej.
Adamed dla rodziny.